Myślisz, że zdążę wstawić zapiekankę do piekarnika?
Myślę, że tak.
Albo... Czekaj, wybiorę najpierw postać.
Adaś, nie wybieraj postaci.
Trzymam do samego końca, aż wybiorę. Serio, Kuba? Dlaczego, Kuba, zabrałeś mi moją postać?
Potrzebujemy mocnego, dobrego, atakującego, Adaś. I to będziesz ty.
Ja będę Sagę.
A co Adaś wziął?
Świetni naukowcy.
O, Sage.
No bo mi zarąbałeś moją postać, śmieciu.
Nie zarąbałem. Bo byłem pierwszy.
No dobra, ukradłeś. No dobra, ukradłeś.
A to czemu zawsze Adam, zawsze Adam Shorty kupuje?
No, wchodzą na A.
Ło! Jeju, pierdzielę tą grę.
Bałem cię od jednego.
Do jutra, chłopaki.
Nie wychudź, pierwsza runda.
Pierdzielę tą grę. Ale on już nie wytrzymuje.
Wroga na A.
Na A? A my jesteśmy na B? Nie, my jesteśmy na A. Tak szczerze to mógłbyś być psem. I by ci to lepiej wychodziło.
A ty tak szczerze? Tak szczerze to mógłbym. Mógłbym być psem. Ale śmieć ze mnie, tak szczerze. Nie mógłbym być nawet psem.
Kuba, dlaczego ty się taki...
Adaś, odpalić ci tamten granat?
Jaki granat?
Pewnie.
O, mnie zabiło.
O, trzymajcie się.
Jesteśmy bezsilni.
Jesteśmy bezsilni, no i koniec.
Jestem bezsilny.
Nie, ja też jestem bezsilny. Tu też trzy fale przychodzą.
Jestem bezsilny.
No i jestem bezsilny.
Powinien przynosić wrażenia.
A skąd ty wiesz, że cię oglądają? Gdzie ty to widzisz?
Bo widać w prawym górnym rogu.
Jak on mnie przez ścianę zabił? Ej, co jest? Jak spectatujesz Brimstone'a i ma odpalonego ulta, to ty możesz mu ręką sterować. Już psycha siada. Teraz co najmniej tydzień nie będę grał w tą grę chyba.
Widzowie, psycha siada.
Są na B. O nie, jestem bezsilny.
Jest, jest, jest.
Spike leży na B.
Odcinam ich.
Staw czoła strachowi!
Staw
No
O kurde.
czoła strachowi.
nie. No i nie stawiłem ten.
No i mnie zabiła. O, wskrzeszenie mam.
Kuba, czego za mało?
Za mało paliwa.
Ej, a wiecie, że my już przepierdalamy się do zera?
Miejsca, których nie widzę.
Co?
My przepierdalamy zero.
Why are you gay?
No wiem. Co? I śmiesznie jest.
Działko postawione.
Ja się tam nie śmieję.
Bo Killjoy jest sama na A. Czyli Szymcio. No i wchodzą na A.
I na B też.
Ultuj, ultuj, no. Bo przynajmniej jedną może wygramy.
A, bo my mamy Spike'a.
Wy na chwilę.
No właśnie mamy i musimy go pilnować. A to jest darmowe 10 sekund dla nas.
15 chyba.
10.
10?
Nie zabijecie moich
No.
Nie zabijemy jej sojuszników.
Złapałam dwóch.
No nie. O!
Złapała dwóch.
Zostało 30 sekund.
Tam!
Tutaj.
Bułka z masłem. Został jeden wróg.
Zabiłem. Wygrana. Jestem w dupie?
Fajnie, że plecy im zrobiłem i nic im nie zadałem.
Jednak nie.
Ogół.
No widzisz.
Mogłeś kucnąć i scelować do nich.
No oni w sumie mnie nie słyszeli, więc mogłem im dwa heady dać.
Nie przesadzajmy. Zaspamić.
Został jeden gracz.
No.
No ale... Tak, tutaj Sage jest na pewno. Znaczy Jett. Nazgul da radę, bo przecież oni w bicie bardzo mocni byli, Nazgule.
Żeby na pewno nikogo nie było na B. Nie ma czysto.
No, sprawdza.
Ej, oni są wszyscy na A.
Musiał się upewnić, bo... Nie, musiał się upewnić.
Ej, bombsite, ej, bombsite.
Musiał się upewnić, bo wiesz, na przykład mogliśmy zginąć na A, ale wiesz. Ale może oni zaplantowali na B.
Ale Einstein. Widzieliście tego Einstara? No a ja mam ulta od paru gier, nie wiem czy tego. Może kogoś w końcu mi się uda odpalić.
No to już wiemy, że Adaś zginie.
Oszczędźcie mi wstyd.
Dobra, kupuję z Frenzy z ciężką tarczą. Bo i tak to przegramy.
Wiesz co, ja też. Mogłeś do połowy podłożyć i zrezygnować, to byś oszczędził połowę czasu.
<laughs> No.
0 killi, 14 z śmierci i 2 asysty. No dobra, ja lecę spanko, bo czuję się chory. Jest źle.
Dobra, no to na razie.
Idę. Nara.
No i wiadomo, co robimy, Jacob.
Albo ja mogę Fade wziąć.
No.
I też skanować.
I będziemy skanować.
No, będziemy za resami <laughs> siedzieć. On napisał dzień dobry, a ja mu piszę dobry wieczór. O, Afryka, Szymon.
Afryka, amigo.
Afryka. Ten co pisze, każdy pisze po polsku dobry wieczór, dzień dobry, a ten Poland? W przeciwnej drużynie jest Iron 2, Iron 2, Iron 3 i dwóch bez rangi, a u nas jest trzech bez rangi i my.
A gdzie ty to widzisz?
Brąz 1 i brąz 2. No ja mam Blitza i na Blitzie to widzę. I szanse naszej drużyny to 69,2%, a ich 30,8%. 60% na nas. Dokładnie to 69 coś.
Niektórzy lubią tę liczbę.
No nie?
No atakujemy, to nie będziemy skanować.
Niektórzy...
Głowę dostała Raze.
A, mhm. Fajnie, postawiłem kamerkę i schowałem.
Wiesz co, zestakujmy się wszyscy w taką jedną kulkę i tak idźmy.
Kulą. I każdy patrzy w inną stronę, żebyśmy każdą stronę mogli ten.
My w tym momencie gramy jak ci z Bahrajnu.
Że będziemy wszędzie?
Tak, ja idę na A na przykład.
Ty zobacz, gdzie on rozłożył ten, TPK.
Gdzie?
Na tych takich drzwiach nam idzie, co są.
Że na nich?
No jest taka jakby... Tak jak tu masz, o, takie półkole. To on na tym u góry rozłożył TPK. W ogóle jak to można nazwać grasant?
Chodź. O, ale klatka.
Uważaj, Borejska tu wychyla. Właśnie wychyliła. A ona będzie cofać.
Cofka, cofka!
Cofka. Kto ma spajka? A tam jest.
Jeju, ale że Sage potrzebuje aż 8 punktów, żeby mieć ulta.
Nie daj mi zginąć.
No bo jej ult jest mocny, masz 6 osób w teamie.
No i co? Co ci to zmienia, jak odrodzisz na przykład Adasia?
Jak masz takiego Adasia.
Bez urazy, Adaś.
<laughs>
No!
Akurat podszedłem pod to razem z tobą.
Ja! No ja tak samo!
Akurat szedłem i ona akurat musiała to puścić. Wcześniej nie puszczała.
Co? Wcześniej się nie puszczała?
Tak. A teraz się puściła. I jak to wyszło? Źle.
Muszę lecieć!
I przez to przegramy tą rundę. Aby było do zera. Bo później to wiadomo, że jak na A będą iść, to nie mają szans, bo my robimy...
Trup! Został jeden wróg.
Była... O. Ty, a wiesz co, że na... Kacper powiedział, że na stronie North Face'a masz takie coś. Człowiek, kobieta, dziecko.
Przebiegam!
Czyli mężczyzna jest człowiekiem, ale kobieta i dziecko już nie jest człowiekiem.
Musiałem chwilę czasu, żeby to przeanalizować.
Nie masz mężczyzna, kobieta, dziecko, tylko masz człowiek, kobieta, dziecko.
Tam na słupku.
Ale ją zaczęliśmy. Nie miała co zrobić.
A! To Jet była. Ja myślałem, że to Chamber.
No. Przy takiej muzyce to ja mogę grać. Ja nie muszę gry słyszeć.
Aha, misklik.
Ja chciałem tu sprawdzić, o tu. Właśnie jest rejs i czemu ona kucnęła, no? Miałem celownik na poziomie wysokości jej głowy, a ona kucnęła. Celuj, celuj na nią. Bo na to bez celowania ciężko. A ten głowę trafił. Właśnie tak się kończy rzucanie oczka ten. Na poziomie swojej głowy. Strzeliłem w jej oczko, a ona była za nim i dostała. I tak to się kończy. Kupuję Aresa bez niczego w drugiej rundzie.
Do powodzenia.
No dzięki. Nie ma jej tam? Ona jest gdzieś tam, gdzie ty chyba.
Tak.
No.
No i dzięki.
Dobra, ja ostatecznie zostałem bez broni.
Aha, czemu?
Bo <laughs> mnie wydymała Neon.
Bo mi zabrała Vandala. I rzuciłem operatora, żeby ona rzuciła Vandala. Ale tobie rzuciłem Vandala i ona ma operatora, ty masz Vandala, a ja zostałem z Ghostem. Wiesz, ta gierka ma 2 lata, to nie jest dopracowane. To jest jeszcze beta.
Jestem na miejscu.
Spike podłożony.
Gdzie?
O. I koniec.
Dobra, nieważne Kuba co, my musimy to wygrać, bo ja mam kebaba, który jest jeszcze ciepły.
O. Ja mam ulta, to walę ulta.
To ma być tam.
Mam tak duży ping też, że nie mogę rzucić klatki.
Oj! 4 na A. Ale zawsze tak jest, zawsze tak jest. Już chcesz skończyć, ale nie da się, nie da się. Czemu Odin to taka potężna broń, a nie zabija na hita w głowę? Ale skok!
A gdzie to się wszyscy chowają?
Dobra, robisz to. Jett jest słaba.
Gdzie?
Gdzie ona jest? Ona na górze była, na górze, na heavenie. No możesz iść tędy, na plecy jej. No.
No i trudno.
Dobra, mam Vandala. Teraz nie przegramy. Wreszcie uzbierałem. Po raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Po 6 rundach uzbierałem na Vandala. Po 7 właściwie. Chcesz się zabawić?
Why are you gay?
Ode mnie i Menela. A ja jestem z Menela. A czemu coś tak z tobą zaprzyjaźnił, co?
Bo to kolega, my się znamy od lat.
A, bo wy jesteście na czele tabeli, pewnie dlatego.
No.
On miał mojego Vandala. Musiałem go zabić.
Obrońcy wygrywają.
GG.
Wracam do warsztatu. Jeszcze tyle trzeba zrobić.
Bierze w sasz? Co? A czemu on napisał wierzę w sasz?
Wiesz, kto jest aktywny w tym momencie?
Kto?
Polski agent.